O godzinie dwudziestej czterdzieści został tutaj zatrzymany sprawca, który dokonał kradzieży sieci trakcyjnej. Dwóch sprawców zbiegło. W trakcie zatrzymania została użyta broń. Zostały przestrzelone koła w samochodzie, gdyż istniało zagrożenie dla życia i zdrowia ludzkiego, samochód nie chciał się zatrzymać. Następnie wybita szyba, został wyciągnięty przez okno. Nie dało się go po prostu wyciągnąć dobrowolnie z samochodu, nie chciał wysiąść. W wyniku wybicia szyby przy wyciąganiu z samochodu odłamek szkła wbił mu się w oko, został usunięty i aktualnie przebywa w areszcie. Jest to zorganizowana grupa działająca na terenie Zabrza, wyjeżdżająca też na teren kraju, gdzie dokonuje wielu kradzieży. I no jest to bardzo częsty, to nie jest pojedynczy incydent, jest to, jest to częste zjawisko.
Sieć trakcyjna została skradziona na długości stu pięćdziesięciu metrów w całości, tak to trzeba nazwać, a straty szacuję gdzieś na jakieś dwadzieścia pięć tysięcy złotych, no plus minus dwa trzy tysiące złotych, z tym, że to są straty czysto materiałowe. My nie liczymy sprzętu, który tutaj pracuje, nie liczymy opóźnień, strat z tytułu opóźnień pociągów i tak dalej. To są tylko materiały. Na tym odcinku konkretnie, gdzie jesteśmy, kradzieże zawsze były, jeżeli występowały, to tak mniej więcej raz w roku, ale dwa kilometry dalej, tam już przy stacji Zabrze. Na tą chwilę mamy opóźnienie dziesięć pociągów na niecałe pięćset minut, no to jest dosyć dużo, patrząc, to jest pięćdziesiąt minut na pociąg. Z tym, że te opóźnienia głównie były w nocy, wtedy, kiedy zamknięty był też tor numer dwa, ponieważ sieć wpadła na tamten tor i trzeba po prostu było obydwa tory zamknąć. Teraz te opóźnienia są już mniejsze, prace potrwają gdzieś do północy.